Nie chcę nigdy poczuć się jak ten porzucony kot, który wcześniej kochany, otoczony miłością, został nagle i niespodziewanie wyrzucony z mieszkania.
Przyniosłem ci zupę. Zjedz ją, zanim wrócę. Zakupy i obiad są w lodówce. Gdybyś zgłodniała, to będę obok. Wrócę jutro po pracy. Gdybyś czegoś, nie wiem, potrzebowała, to dzwoń.
Kot nie będzie tego rozumiał. Nie będzie analizował, ani się obwiniał. Będzie cierpiał z powodu braku domu, swojego drapaka, świeżej karmy w miseczce. Będzie tęsknił za głaskaniem za łóżkiem, za mruczeniem nad twoim uchem, za wypatrywaniem ptaków z parapetu twojej sypialni. Ale nie będzie tęsknił za tobą.
Oh, how much I love pain, my pain. Fucking masochist, get me Don't wanna this world is so unfair. So I will keep just drowning away. Wanna love you, but not that close, so I could feel free and I hope.
Ja już dłużej tak nie wytrzymam. Wczoraj było dobrze. Naprawdę dobrze. A dziś? Prawie spaliłaś mieszkanie. Albo siebie w tej jebanej wannie. Co gdybym przyszedł, nie wiem, chwilę później? Jezus Maria, ty nie jesteś nieśmiertelna!
I co ci do tego?
Nie. <laughs> Nic mi kurwa do tego. Nic mi do tego. Czy nie możesz szukać pomocy? Kogoś, kto będzie w stanie coś zrobić, kto będzie w stanie ci pomóc. Kogoś, kto nie jest po prostu mną.
Rozmawialiśmy o tym. Nie. Nie potrzebuję.
Czemu ty musisz być taka ciężka? Ja naprawdę, naprawdę chcę cię kochać. A ty jesteś po prostu ślepa. To nie jest normalne, że jednego dnia przez tydzień nie wychodzisz całkowicie z łóżka. Później, nie wiem, czujesz się jak młody Bóg, lecisz w ogóle w drugą stronę. I później gramy w to udawanie, że, że tak, że ja przyjdę i że będzie dobrze. Ale jak nie przyjdę, <laughs> chociaż jeden dzień, ja się zastanawiam, czy, czy ty w ogóle żyjesz. A ja czasem nie chcę przychodzić. Nie chcę przychodzić i ja wtedy, wtedy ja się czuję winny. A nie, później dalej gramy, udajemy. To po prostu któryś z nas wykończy.
Nikt cię nie zmusza do przychodzenia tutaj. Sam się wpraszasz, sam wracasz jak uzależniony. I dlaczego ja mam być za to odpowiedzialna? Bo nie znalazłem sobie jeszcze innej księżniczki do uratowania?
Posłuchaj. Chociaż ten jeden raz. Ja naprawdę, naprawdę chcę ci pomóc, naprawdę chcę tu być. Po prostu nie jestem w stanie tego zrobić sam.
Nie. Jeżeli jest ci aż tak ciężko, to tam są drzwi. Nic nie stoi ci na przeszkodzie.
Ja już tego więcej nie wytrzymam.
Nie chcę nigdy poczuć się jak ten porzucony kot.
A dziś? Kurwa, prawie spaliłaś wannę, albo siebie w tej jebanej wannie. A wannę spaliła. Zajebiste. Zakupy i obiad są w lodówce. Jak zgłodniesz, to będę obok. Zgłodniesz?